Kostka Kevin Kostunia, Król Burzy, towarzyszył nam swoją obecnością przez wiele sezonów i według tego, co mówią nowe odkrycia pana Starka, potowarzyszy nam i kolejny, a cała sekwencja powrotu Kevina do naszej gry rozpocznie się już wraz z sezonem piątym lub pod koniec aktualnego. Jeżeli nie znacie prawdziwej natury Kevina, to mogę wam tylko powiedzieć, że lepiej by było, jeżeli sam Galactus by nas po prostu wessał. Dzisiaj porozmawiamy o powrocie Kevina, który właśnie został odkryty w plikach, a więc bez dalszego przedłużania zaczynajmy! Zanim jednak cofniemy się w przeszłości, to cofnijmy się do dnia, w którym to ponad połowa oglądających ten kanał postanowiła nie kliknąć w przycisk subskrypcji. Macie akurat szczęście, bo przenosząc się w czasie możecie naprawić ten błąd, aby codziennie otrzymać dzienną dawkę nowości, ciekawostek czy teorii ze świata Fortnite. Oprócz tego błędu większość z was popełnia jeszcze jeden, zasadniczy. Czy wiedzieliście, że posiadając w sklepie Fortnite kod jajuuyt, nie tylko jesteście w stanie pojawić się na odcinku jak widoczna piątka, ale również jak co niedzielę wygrać starter pack jak osoba z pierwszego miejsca? Nie? No to teraz już doskonale o tym wiecie, o moim co weekendowym konkursie, a aby się na niego załapać, wystarczy tylko wpisać mój kod i zostawić lajka pod tym filmem, jednakże wracając do tematu kostki. Odcinek ten możecie potraktować jako swoistą ciekawostkę, czy nawet historię z Fortnite, chociaż ja bym tego tak nie nazwał, jednakże charakter materiału będzie jak najbardziej podobny do historii, ale dobra, bo zbaczamy z kursu. Od początku filmu baj dużo o tej kostce, a pewnie jakaś część z was nawet nie pamięta, czym ona jest, lub znaczna część nowych widzów, których naprawdę dość dużo przybyło od momentu mojego powrotu, nawet nie wie, czym ona w ogóle jest, a więc rozpocznijmy ten niedzielny wieczór
Albo poniedziałkowy poranek.
delikatnym powrotem wstecz. Zanim nasze uniwersum zostało zresetowane do zera, to cały ten ciąg wydarzeń prowadzących do wielkiego końca został zainicjowany przez apokalipsę, która to dotknęła świat Fortnite. Była nim burza, czyli swoista plaga prowadzona ze świata na świat przez byt zwany Kevinem. Jest to takie jakby serce cyklonu i tym samym manifestacja samego czystego zła. Kostka, czyli król burzy, chce po prostu pochłaniać świat za światem, przejmować jego moc, jednakże jednocześnie unicestwiać na nim życie. Czy wiedzieliście, że pustaki to nie zmutowani ludzie, a po prostu byt kształtujący się z samej istoty kostki poprzez tak zwane mroczne odbicie? No jeżeli nie wiedzieliście, to teraz już doskonale wiecie, moi drodzy, jednakże wracając do faktów. Świat Fortnite został zaatakowany przez Kevina, co przyczyniło się do wybicia ponad dziewięćdziesięciu ośmiu procent ludzkości. Po takim upadku odbudowanie się ludzi zajęło najpewniej kilkadziesiąt, jak nie kilkaset lat. W odbudowaniu ruin samym ludziom pomogły mroczne potęgi, jak Król Ognia czy Władca Zgliszcz, Czy ten neutralny jak Lodowy Król, czy po prostu garstka ocalałych, którzy to z resztką naukowców, dronów i narzędzi stworzyli tak zwany Vindertech. Akcja Battle Royale ma miejsce najpewniej już kilkanaście lat, od kiedy ludzkość zaczęła się stabilizować. Na świecie powstała jedynie burza, będąca groźnym zjawiskiem, jednakże sam król burzy został zabity, a co za tym idzie, najpewniej ze świata zniknęły pustaki, jednakże do czasu. W którymś momencie w naszym świecie pojawili się przybysze, którzy to za pomocą swoich wynalazków zniszczyli kontinuum czasoprzestrzenne i tym samym rozpoczęli pierwszą koniunkcję sfer, dzięki czemu z rozdroży punktu zerowego, czyli z miejsca, w którym zapisuje się najpewniej każde wydarzenie życia ludzi, powróciła kostka, siejąc na wyspie panikę i stopniowo wyniszczając życie, czy sprowadzając plagę pustaków. Na koniec najpewniej poprzez jakąś zewnętrzną ingerencję punktu zerowego kostka została unicestwiona i nie stało się nic złego, a teraz pora na przybyszową zagadkę. Pierwszą osobą dotkniętą przez tak zwane mroczne odbicie, czyli efekt kostki, w którym to dobro zostaje zamienione w czyste zło, była bądź był A. Jonesy, B. Lodowy Król, C. Bombowe barwy. Odpowiedzi jak zawsze na końcu odcinka. Kostka powracała jeszcze parę razy, aż finalnie spotkaliśmy ją w sezonie X wraz z tym, jak czasoprzestrzeń została całkowicie unicestwiona. Tym samym byliśmy skazani na ponowne przeżycie z nią, jednakże twórcy chyba przeliczyli się z ilością wątków, jaką wrzucili. Finalnie kostka została po prostu wessana przez punkt zerowy, zniknęła, a my otrzymaliśmy urwanie wątku. Nowe pliki natomiast zapowiadają jej rychły powrót właśnie przez kolejną koniunkcję sfer, a będzie to miało miejsce najpewniej podczas przybycia Galactusa, bo innej opcji sam nie widzę. To właśnie wtedy pojawi się najpewniej Midas w swojej królewskiej formie i to wtedy Kevin wejdzie do gry. Pliki mówią o runach, które to będą towarzyszyć całemu temu zajściu, jednakże jest to któryś raz, od kiedy trafiają one do folderów z grą. Ważniejszym przeciekiem jest ten mówiący o Permarifcie, a jest to nic innego niż Kevin w swojej jednej z form. Jest to jego wersja, w której to otwiera przejście do punktu zerowego lub z niego powraca, co widzicie właśnie na tym obrazku, tudzież filmiku. Informacja ta jest wręcz szokująca dla ludzi tworzących fabułę i niesamowicie ważna dla samej rozgrywki. Pojawienie się Kevina zwiastuje nadejście Fortnitemares, a co za tym idzie kolejnych już to zmian w rozgrywce, do których to należą nowe mroczne bronie czy pustaki widniejące w plikach od dłuższego czasu. Wiemy również, że przyjdzie nam ponownie walczyć z Królem Burzy i tym razem może to nie będzie po prostu halloweenowy event z nagrodami, a fabularna walka prawdziwego zdarzenia, której naprawdę brakuje od wielu miesięcy. Sam event natomiast rozpocznie się najpewniej w połowie października, ponieważ zawsze w okolicach dziesiątego października do sklepów trafia Ghoul czy Skull Trooper. Jest to naprawdę ważna informacja, jednakże więcej dowiecie się na dniach. Odpowiedzią na przybyszową zagadkę jest odpowiedź B, a oto dowód. Zostawcie suba i wpiszcie kod jajuty w Fortnite'owym sklepie, aby wspomóc mój kanał, a jeżeli chcielibyście jeszcze mocniej pomóc mi jako twórcy, to możecie obejrzeć ten materiał po prostu do końca, bo mam dla was bardzo ciekawy gameplay, a więc ja tymczasem życzę wam wszystkim miłego dnia, trzymajcie się i cześć.